Prezydent Rosji Władimir Putin powtórzył swoje ostatnie stwierdzenie, że powinien był naruszyć zawieszenie broni, które narzucił Ukrainie w 2014 i 2015 roku, rozpoczynając inwazję na pełną skalę nawet wcześniej niż w lutym 2022 roku. Putin powtórzył podczas wywiadu z kremlowskim dziennikarzem Pawłem Zarubinem 22 grudnia, że Rosja powinna była rozpocząć inwazję na Ukrainę na pełną skalę wcześniej niż w lutym 2022 roku, ale dodał, że nie można dokładnie określić, kiedy powinno to nastąpić. Putin obwinił Ukrainę i Zachód za wprowadzenie w błąd Rosji i niewdrożenie porozumień Mińsk II, które według Putina dały Zachodowi czas na przygotowanie Ukrainy do przyszłych działań wojskowych przeciwko Rosji. Putin twierdził, że Rosja powinna była przygotować się na to i wybrać odpowiedni moment, aby rozpocząć inwazję na Ukrainę na pełną skalę, a nie czekać na moment, w którym nie można było już nic zrobić. Putin nie wspomniał, że Ukraina pracowała nad wzmocnieniem swojej armii w odpowiedzi na aneksję ukraińskiego terytorium przez Rosję w 2014 roku i rozpoczęcie wojny na wschodzie kraju. Putin poczynił podobne uwagi podczas telewizyjnej konferencji prasowej Direct Line 19 grudnia, podczas której stwierdził, że podjąłby decyzję o rozpoczęciu inwazji na pełną skalę wcześniej, gdyby mógł to zrobić jeszcze raz. Putin twierdził również 19 grudnia, że Ukraina nie przestrzegała porozumień Mińsk II i że Rosja spontanicznie dokonała inwazji na Ukrainę w 2022 roku. Porozumienia Mińsk II były wyjątkowo korzystne dla Rosji, nie nakładając żadnych zobowiązań na Moskwę, która była stroną negocjacji jako rzekomy neutralny mediator. Porozumienia ustanowiły zawieszenie broni, które rosyjscy pełnomocnicy nieustannie naruszali przy rosyjskim wsparciu. W nocy z 21 na 22 grudnia siły ukraińskie uderzyły z dronów w skład ropy naftowej w obwodzie oryjskim. Gubernator obwodu oryolskiego Andrzej Klichkow twierdził 22 grudnia, że rosyjska obrona powietrzna i wojna elektroniczna zestrzeliły 20 ukraińskich dronów nad obwodem oryolskim, a ataki dronów spowodowały pożar w zakładzie paliwowym. Nagranie opublikowane 22 grudnia rzekomo pokazuje atak drona na magazyn ropy Stalnuj Koń na północno-wschodnich obrzeżach miasta Oryol. Siły ukraińskie wcześniej uderzyły w skład ropy Stalnuj Koń w nocy z 13 na 14 grudnia. Służba Wywiadu Zagranicznego Ukrainy, SZRU, poinformowała 22 grudnia, że międzynarodowe sankcje uniemożliwiające Rosji dostęp do zachodniego sprzętu i komponentów, ukraińskie ataki dronów, zmniejszony eksport rosyjskiej ropy i wysokie oprocentowanie rosyjskich kredytów spowodowały, że rosyjskie rafinerie ropy naftowej wydłużyły swój czas przestoju w 2024 roku.
SZRU poinformował, że rosyjskie rafinerie ropy naftowej doświadczyły całkowitego przestoju, który uniemożliwił zakładom rafinację 41,1 milion ton ropy naftowej w 2024 roku. Po tym, jak w 2023 roku doświadczyły jedynie całkowitego przestoju o wartości 35,9 miliona ton ropy naftowej. Ukraińskie drony atakowały również rosyjskie bazy lotnicze, a rosyjskie wojsko wydaje się budować schrony dla samolotów w kilku rosyjskich bazach lotniczych. Zdjęcia satelitarne zebrane w październiku 2024 roku wskazują, że rosyjskie wojsko budowało schrony dla samolotów w kilku bazach lotniczych, w tym w Primorsko-Achtarsku w kraju krasnodarskim, w mieście Kursk i w okupowanym Belbeku na Krymie. Siły rosyjskie niedawno dokonały egzekucji większej liczby ukraińskich jeńców wojennych na polu bitwy. Geolokalizowane nagrania opublikowane 22 grudnia pokazują siły rosyjskie rozstrzeliwujące 5 ukraińskich jeńców wojennych w strefie przygranicznej obwodu donieckiego-zaporoskiego w miejscowości Błahodatne, na południe od miejscowości Wielka Nowosiłka. ISW rutynowo ocenia, że rosyjscy dowódcy są albo samozadowoleni, albo umożliwiają swoim podwładnym angażowanie się w egzekucję jeńców wojennych z wyraźnym naruszeniem prawa międzynarodowego. Prezydent Rosji Władimir Putin kontynuuje rozbudowę rosyjskiej sieci wojskowo-patriotycznych programów edukacyjnych dla młodzieży w Rosji i na okupowanej Ukrainie przed zbliżającym się na Kremlu Rokiem Obrońcy Ojczyzny w 2025 roku. Putin zatwierdził listę 4 instrukcji dla rosyjskiego rządu 20 grudnia, które obejmują rozkazy ustanowienia i rozwoju sieci wojskowych obozów sportowych w celu promowania zaciągania się do wojska wśród młodych ludzi, rozszerzenia kremlowskiego programu O Drogi Zwycięstwa, stworzenia platformy internetowej do organizowania wojskowo-patriotycznych programów edukacyjnych dla rosyjskiej młodzieży oraz przeniesienia jednego obozu zdrowia dla dzieci do całorocznej działalności. Kremlowski program Drogi Zwycięstwa ma na celu wspieranie uczuć patriotycznych u współczesnych dzieci i młodzieży i oferuje bezpłatne wycieczki do rosyjskich kulturalnych i historycznych miejsc wojskowej chwały dla rosyjskich dzieci i młodzieży. Kreml już wcześniej wykorzystywał wojskowe i sportowe obozy szkoleniowe Awangard do militaryzacji i indoktrynacji ukraińskiej młodzieży do rosyjskich narracji kulturowych i historycznych i wydaje się, że rozszerza sieć tych i podobnych obozów w całej Rosji w ramach swoich długoterminowych wysiłków na rzecz generowania siły. Kreml przygotowuje się również do rozszerzenia i podniesienia rangi innych młodzieżowych organizacji wojskowo-patriotycznych, takich jak Junarmia i Movement of the First, w celu militaryzacji rosyjskiej młodzieży. Putin ogłosił 20 grudnia, że Kreml uzna rok 2025 za rok obrońcy ojczyzny, wskazując, że zamierza zorientować polityczne i ideologiczne priorytety Rosji na rok 2025 wokół rosyjskich weteranów i dalszej militaryzacji rosyjskiego społeczeństwa.
Kreml prawdopodobnie zamierza wykorzystać te wojskowo-polityczne organizacje, aby zachęcić i podnieść prestiż służby wojskowej wśród rosyjskiej młodzieży i społeczeństwa, ponieważ Kreml nadal planuje długoterminowe działania wojenne na Ukrainie i możliwe przyszłe konflikty zbrojne z krajami zachodnimi. Siły ukraińskie przeprowadziły 21 grudnia ataki dronów na Kazań w Republice Tatarstanu. Nagrania opublikowane 21 grudnia pokazują kilka ukraińskich dronów uderzających w duże budynki mieszkalne i inne nieokreślone budynki w Kazaniu, podobno po tym, jak rosyjska wojna elektroniczna, wyłączyła drony. Rosyjskie źródła twierdziły, że siły rosyjskie zniszczyły 6 ukraińskich dronów w pobliżu Kazania i zestrzeliły jednego drona nad pobliską rzeką, a jeden dron uderzył w pobliżu nieokreślonego przedsiębiorstwa przemysłowego w Kazaniu. Prezydent Rosji Władimir Putin zadzwonił do szefa Republiki Tatarstanu Rustama Minnichanowa po tym, jak Minnichanow odwiedził zniszczone obszary mieszkalne w Kazaniu. Rosyjskie media opozycyjne zasugerowały, że siły ukraińskie prawdopodobnie celowały w zakład produkcji prochu strzelniczego, lotnisko, bazę wojskową lub zakład produkcji helikopterów w pobliżu Kazania. Rosyjskie rakiety balistyczne uszkodziły kilka ambasad w centrum Kijowa rankiem 20 grudnia. Ukraińskie siły powietrzne poinformowały, że siły rosyjskie wystrzeliły 5 pocisków balistycznych Iskander-M północnokoreańskich KN-23 na Kijów rano 20 grudnia i że siły ukraińskie zestrzeliły wszystkie 5, ale odłamki pocisków uszkodziły infrastrukturę w Kijowie i spowodowały ofiary wśród ludności cywilnej. Rzecznik ukraińskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych, MSZ, Heorhij Tychyj oświadczył, że rosyjski atak rakietowy uszkodził wiele ambasad w jednym budynku, w tym ambasady Albanii, Argentyny, Czarnogóry, Macedonii Północnej, Palestyny i Portugalii. Władze Kijowa poinformowały, że odłamki rosyjskich rakiet uszkodziły magazyny i infrastrukturę w Kijowie. Ukraińskie siły powietrzne poinformowały, że siły rosyjskie wystrzeliły również pocisk balistyczny Iskander-M, pocisk manewrujący KH-59, 69 oraz 65 dronów Szehyd i innych dronów na Ukrainę w nocy z 19 na 20 grudnia, z których ukraińska obrona powietrzna zestrzeliła 40 dronów, a zakłócenia walki elektronicznej F spowodowały utratę 20 dronów. Ukraińskie siły powietrzne poinformowały, że nocne ataki dronów i pocisków rakietowych uszkodziły infrastrukturę cywilną w obwodach dniepropietrowskim, charkowskim, kijowskim i sumskim. Siły ukraińskie podobno przeprowadziły swój pierwszy atak wyłącznie przy użyciu bezzałogowych pojazdów naziemnych, UGV i dronów z widokiem z pierwszej osoby, FPV, podkreślając ciągłe wysiłki Ukrainy na rzecz wykorzystania innowacji technologicznych w operacjach naziemnych. Rzecznik ukraińskiej brygady działającej w kierunku Charkowa poinformował 20 grudnia, że siły ukraińskie przeprowadziły swój pierwszy atak naziemny wyłącznie przy użyciu systemów robotycznych zamiast piechoty w nieokreślonym dniu w pobliżu Lyptsi, na północ od Charkowa, i skutecznie zniszczyły nieokreślone rosyjskie pozycje podczas ataku.
Rzecznik oświadczył, że siły ukraińskie przeprowadziły atak przy użyciu dziesiątek UGV wyposażonych w karabiny maszynowe, a także wykorzystały UGV do układania i usuwania min na nieokreślonych pozycjach w okolicy. Ukraińscy urzędnicy wielokrotnie podkreślali wysiłki Ukrainy w celu wykorzystania innowacji technologicznych i asymetrycznych zdolności uderzeniowych, aby zrównoważyć ograniczenia siły roboczej Ukrainy, w przeciwieństwie do gotowości Rosji do zaakceptowania niezrównoważonych wskaźników ofiar w zamian za marginalne korzyści terytorialne. Ukraina kontynuuje także wprowadzanie innowacji w produkcji dronów powietrznych. Ukraiński sztab generalny poinformował, że ukraińscy urzędnicy zakończyli testy drona podłączonego do kabli światłowodowych, który będzie bardziej odporny na zakłócenia związane z wojną elektroniczną. Siły rosyjskie niedawno wprowadziły takie drony w obwodzie kurskim i na Ukrainie. Ukraińska firma produkująca drony poinformowała, że niedawno zmontowała prototyp pierwszego drona FPV wykonanego wyłącznie z komponentów wyprodukowanych w Ukrainie. Prezydent Rosji Władimir Putin ogłosił zamiar ukierunkowania politycznych i ideologicznych priorytetów Rosji na 2025 rok wokół rosyjskich weteranów. Putin zaproponował 20 grudnia, aby Rosja ogłosiła rok 2025 rokiem obrońcy ojczyzny, aby uhonorować rosyjskich weteranów wojny na Ukrainie i weteranów wszystkich innych rosyjskich wojen. Putin złożył tę propozycję w szczególności podczas posiedzenia Rosyjskiej Rady Państwowej, na którym omawiano wsparcie państwa dla rodzin, co było priorytetem Kremla na rok 2024, rok rodziny. Kreml podjął ostatnio kilka kroków w celu zaspokojenia i wzmocnienia pozycji rosyjskich weteranów wojny na Ukrainie. Na przykład program Czas Bohaterów ma na celu umieszczenie weteranów wojny na Ukrainie na stanowiskach w rządzie lokalnym i federalnym w celu osiągnięcia dwojakiego efektu. Z jednej strony uspokojenia rosnącej części rosyjskiej populacji, która walczyła na Ukrainie, a z drugiej strony zainstalowania militarystycznych ideałów na wszystkich szczeblach zarządzania. Skupienie się Putina na 2025 rok jako roku obrońcy ojczyzny ma prawdopodobnie na celu dalsze uspokojenie klasy weteranów i proliferację organizacji i programów takich jak Czas Bohaterów. Putin prawdopodobnie rozumie, że aby utrzymać zapotrzebowanie na siłę roboczą w swojej wojnie na Ukrainie, nie może pozbawić praw rosnącej klasy weteranów, a zdefiniowane przez Kreml priorytety ideologiczne na 2025 rok mają prawdopodobnie na celu pozyskanie przychylności, a nawet kooptację tej populacji w miarę trwania wojny.